Witajcie. W dzisiejszym filmie powiem Wam o tym, jakie jest źródło. To będzie drugi odcinek z serii. Dzisiaj powiem Wam o 7 sytuacjach, relacjach, jakie mieliśmy ze źródłem, które myślę, że przybliżą Wam to, jakie źródło jest. Ja powiem Wam na marginesie, poza tym odcinkiem, że każdy z nas jest źródłem i jak się bliżej przyjrzycie temu, jakie jest źródło, to odnajdziecie tym, jak się zachowuje źródło, siebie, tak naprawdę. Im bliżej ktoś jest jakby źródła, tym ma więcej cech, jakie ma źródło tak naprawdę. Dobrze, zacznijmy od pierwszego przypadku, który był w sumie wczoraj, ponieważ do odcinka pytania do źródła jeszcze raz się upewniłem, pytałem źródła, czy Jezus miał jakieś bliskie relacje, intymne relacje z Marią Magdaleną. I źródło rozbawiło nas odpowiedzią, powiedziało, że ze względu na to, jacy ludzie są, gdyby rzeczywiście takie relacje były pomiędzy Jezusem i Marią Magdaleną, to w Biblii to byłoby napisane czerwonym drukiem, czyli już na pierwszej stronie. Ze względu na to, że ludzie po prostu plotkują o takich rzeczach. Więc tutaj po prostu źródło trochę sobie zażartowało z tego. A to nas bardzo rozbawiło jeszcze, chyba z godzinę się wspominając to, śmialiśmy z tego przykładu źródła, jeżeli chodzi o to, czy między Jezusem i Marią Magdaleną były jakieś intymne relacje. Otóż nie, oczywiście źródło po raz kolejny zaprzeczyło temu, że jakiekolwiek relacje były intymne pomiędzy Marią Magdaleną a Jezusem. Kolejna rzecz, która dotyczyła jednego z mężczyzn, któremu pomagaliśmy, to związana była z jego brakiem wiary. Brakiem wiary w to, co robimy, brakiem wiary w Stwórcę, źródło. I któregoś dnia poprosiłem źródło, by może zrobiło coś takiego, co pozwoli mu uwierzyć. Ale źródło zaprzeczyło, powiedziało, że źródło takich rzeczy nie robi, ze względu na to, że człowiek powinien sam przekonać się, że to, co istnieje, to nie jest przypadek, że wszystko zostało stworzone z jakimś zamiarem, że to nie powstawało na drodze rachunku prawdopodobieństwa, że za tym jest jakaś inteligentna myśl. Ale któregoś dnia, po kilku dniach kolejnych, poprosiłem źródło, by do tego mężczyzny powiedział jedno konkretne zdanie, które doda mu jakieś otuchy czy coś w tym stylu. I źródło powiedziało: nigdy się nie poddawaj. To jedno zdanie powiedziało do tego mężczyzny. I on wtedy <clears throat> wysłał nam zdjęcie po tym zdaniu, wysłał nam zdjęcie zeszytu, który niedawno, kilka tygodni temu, kupił w jakimś sklepie papierniczym, ponieważ potrzebował zeszytu do notatek. I na Na okładce tego zeszytu było po angielsku napisane Never give up, czyli nigdy się nie poddawaj. I dopiero w momencie, kiedy my powiedzieliśmy mu to zdanie od źródła, on zaczął wierzyć w to, że to, co mówimy, jest od źródła. I ten zeszyt, który kupił wcześniej, dużo wcześniej, kilka tygodni wcześniej, to było naprowadzenie go właśnie przez źródło, kiedy on szukał jakiegoś ratunku w tej sytuacji, w której się znalazł. Czyli źródło naprowadziło go najpierw na ten zeszyt z tym napisem nigdy się nie poddawaj, a później nam dało pomysł, żebyśmy spytali źródła o to zdanie dla niego. I gdy spytaliśmy, on po prostu był w szoku, że to samo zdanie znalazł wcześniej, kilka tygodni wcześniej na zeszycie, tylko w języku angielskim. Także taka jest historia płynąca właśnie z tego, w jaki sposób źródło daje nam dowody na to, że działa w naszej przestrzeni i próbuje nam pomóc. <clears throat> Kolejny przypadek to był związany z tym, że spytałem źródła, jakby to było, znaczy, co by powiedziało osobie, która nie wierzy, że szatan istnieje. I w jaki sposób źródło by go przekonało do tego, że istnieje. I źródło powiedziało, że powiedziałoby tylko dwa słowa, szatan istnieje, to wszystko. Ze względu na swój autorytet, czyli źródło w ogóle nie przekonywałoby kogoś do tego, żeby uwierzył w to, że szatan istnieje, ze względu na to, że już sam autorytet Stwórcy powinien mu wystarczyć, żeby w to uwierzył. I to było jedyne, co źródło powiedziało, mówi do osób, które nie wierzą. Szatan istnieje. Takie jest krótkie zdanie do tych wszystkich osób, które mają wątpliwości. To był trzeci przypadek. <clears throat> Czwarty przypadek to był przypadek, kiedy ja osobiście dociekałem, dlaczego byty nas, mnie z żoną, nie rozdzieliły w taki sposób, żebyśmy nigdy się nie spotkali. W tym sensie, żebyśmy nie mogli robić tego, co robimy, przeciw tak naprawdę szatanowi i jego istotom. Na przykład dlaczego nas nie rozdzieliły na oddzielne kontynenty, dlaczego nas nie dały, wcieliły w tych samych płciach, dlaczego nas nie rozdzieliły wiekiem, na przykład wiekiem, różnicą wieku 30-40 lat i tak dalej. Ciągle pytałem o to, pytałem, bo chciałem, w końcu źródło nie wytrzymało i spytało się z uśmiechem, czy ty naprawdę masz mnie za idiotę? W ten sposób do mnie. Ja trochę byłem skonfrontowany tym. I źródło wytłumaczyło, że to jest jego wszechświat i jego wola się liczy w pierwszej kolejności, więc jeżeli to, co źródło postanowi, to, co zdecyduje, to dopiero na podstawie tego byty mogą ewentualnie coś zdziałać ponad W momencie, kiedy źródło już coś zrobi. Więc wola źródła liczy się w pierwszej kolejności i że źródło nie jest bezczynne. Jeżeli widzisz, że gdzieś w jakiś sposób się na byty próbują złamać czyjąś wolę, na przykład dwie istoty chcą być razem, a oni próbują wbrew ich woli zrobić coś, żeby nigdy się nie połączyli, to źródło interweniuje w takiej sprawie, tak jak zainterweniowało w naszej sprawie, ponieważ byty, gdyby chciały, gdyby mogły, a oczywiście chciały, to rozdzieliłyby nas na wszelkie możliwe sposoby, żebyśmy nigdy nie występowali przeciwko nim, bo tak naprawdę w tej chwili to, co robimy, to zagraża im, ze względu na to, że podnosimy u ludzi świadomość i oni tego po prostu nie chcą. Ale oczywiście, gdyby mogli, to by nas rozdzielili w taki sposób, że nigdy byśmy się nie spotkali, ponieważ dla bytów to jest dużym zagrożeniem, gdy dwie istoty łączą się po to, żeby przeciwstawić się im. Kolejny przypadek to żona przez jakiś czas miała tytuł, którym zwracała się do źródła, ponieważ dość istotne jest w modlitwach, w których się zwracamy do źródła, do Stwórcy, jest to, żeby zwrócić się w taki sposób, żeby żaden byt pod tą modlitwę się nie podpiął. I żona wymyśliła taki zwrot generatorze najwyższych wibracji, w który któregoś dnia, jak po raz kolejny zwróciła się w modlitwie tymi słowami, źródło zainterweniowało i powiedziało tylko bez zbędnych tytułów. A żona trochę zmieszała i się pyta, no to jak mam się do ciebie zwracać? A źródło odpowiedziało, twórco miłości może być. I od tego czasu częściej już używa tego zwrotu twórco miłości, zwracają się w modlitwie do Stwórcy, jak generatorze najwyższej wibracji. Zresztą z tego tytułu to też mi się wydało trochę taki śmieszny, a w końcu któregoś dnia źródło zainterweniowało i powiedziało, że no ten tytuł nie jest zbyt odpowiedni, jeżeli chodzi o to, w jaki sposób chciałoby, żeby się do niego zwracać. Kolejna rzecz to bajka Kung Fu Panda, ponieważ oczywiście, jak być może wiecie, jak powstaje wszechświat, powstaje wszystko, co wszystkie rzeczy materialne jednocześnie, czyli w momencie, kiedy wszechświat już jest gotowy, to od wybuchu do ponownego złączenia się jakby w jedną część, powrotu jak gdyby do wszechświata, do tego momentu wybuchu, wszystko zostaje stworzone. Wszystkie galaktyki, wszelkie możliwości w wszechświatach jak gdyby równoległych. I to nie jest tak, że na przykład jutrzejszy dzień już nie istnieje. On istnieje i wraz z miliardami możliwości, na przykład jeżeli o każdą osobę, które możemy wykonać. I w momencie, czyli tak naprawdę wszystko zostało najpierw stworzone, a dopiero później my jako ludzie odkrywamy pewne rzeczy. I któregoś dnia po prostu powiedziałem do źródła, że Bardzo mu dziękuję za tą bajkę Kung Fu Panda, ponieważ jest rewelacyjna, bardzo śmieszna i dająca dużo do myślenia, w szczególności jeżeli chodzi właśnie o wiarę. W szczególności pierwszą część tam, gdzie jest odniesienie właśnie do tego, jak wiara sprawia, że możemy osiągać pewne rzeczy. I źródło w tym momencie pokazało żonie taką twarz zamyślonej osoby. W momencie, kiedy podziękowało po prostu, żona podziękowała za tą bajkę. I później rozmawialiśmy na inne tematy, pytaliśmy się innych rzeczy, a na koniec jeszcze raz podziękowała w moim imieniu za tą bajkę. A źródło powiedziało, są lepsze po prostu, <laughs> jeżeli chodzi o bajki, które stworzyło. Więc w żadnym momencie nie przyznało się do tego, że no tak wspaniałą rzecz stworzyłem, ale po prostu skromnie odpowiedziało, że są lepsze. Także i ostatnia rzecz, jaka mi się przypomina odnośnie relacji ze źródłem, to kiedyś jedna z Was wysłała do nas zdjęcia książek do religii, żebyśmy sprawdzili, czy przypadkiem nie ma tam z tych książek nie wchodzą jakieś byty. I okazało się, że kiedy żona zesłała energię ze źródła na te książki, to przyszła informacja ze źródła, że źródło nie chce ładować swoją energią czegoś, co jest kłamliwe. W tym sensie, że po prostu książki do religii są po prostu sfałszowane, zakłamane. I w odpowiedzi na reakcję źródła też zaczęliśmy się śmiać. Oczywiście to była celowo zamierzona reakcja źródła, bo wiadomo, że <clears throat> jest wiele książek, które są kłamliwe, nie tylko te od religii, ale myślę, że reakcja źródła była właśnie celowo tutaj po to, żeby po prostu pokazać tam, jakie jest źródło, że lubi żartować, lubi się śmiać. I to też jest w naszej naturze tak naprawdę. My jako ludzie, jako część źródła też lubimy się śmiać, lubimy żartować, lubimy dobre komedie. To wszystko pochodzi też od źródła. Że to wszystko, co w tym odcinku mam Wam do przekazania. Dziękuję za Waszą uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć.